Lubin był pierwszym miastem w Polsce, którego prezydent zdecydował się znieść podatek od nieruchomości. Po raz pierwszy zwolniono mieszkańców z tych opłat w dwa tysiące jedenastym roku. Wówczas był to precedens, do którego ostatecznie przychyliła się Regionalna Izba Obrachunkowa we Wrocławiu oraz wszystkie inne instytucje.
Spotkało się to z wielkim zaskoczeniem pozostałej części Polski. Wielu nie wierzyło, że na przykład Ministerstwo Finansów dopuści ta-, taką możliwość, bo byliśmy pierwszym miastem w Polsce, które skorzystało z, z, z takiej możliwości. No i okazało się, że pomysł prezydenta Raczy-, prezydenta Raczyńskiego o zniesieniu tego podatku zyskał aprobatę w Warszawie, a przynajmniej nie, nie, nie został storpedowany.
Inicjatywa prezydenta Raczyńskiego miała na celu zwrócenie uwagi na niespójność polskich przepisów podatkowych. Mówią one o tym, że tyle samo za nieruchomość mają płacić od metra kwadratowego wszyscy właściciele nieruchomości, niezależnie od ich wartości rynkowej. Dlatego prezydent postanowił obniżyć ten podatek dla wszystkich do zera. Dodatkowo w kolejnych latach widać, że przynosi to miastu również oszczędności.
Coroczne naliczanie tego podatku angażowało tak dużą liczbę urzędników i, i ich czasu pracy, który mogą poświęcić na coś innego. Kosztowało również niemało, bo przypomnę, było to kopertowanie, wysyłanie, później ewentualne ściąganie należności od tych, którzy nie chcą płacić. Także prezydent uznał, że jest to niecelowe w stosunku do znikomej, znikomych przychodów, jakie się z tego tytułu zyskuje.
Miasto oszczędza z tego tytułu rocznie nawet kilkaset tysięcy złotych.
Reklamacje i uwagi dotyczące funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie Gminy Miejskiej Lubin można zgłaszać pod wskazanymi numerami telefonów. Centrum Kultury Muza w Lubinie poleca spektakl dla najmłodszych widzów w ramach Małej Jesieni Teatralnej. W piątek dwudziestego drugiego listopada o godzinie siedemnastej Opolski Teatr Lalki i Aktora przedstawi spektakl zatytułowany Światełko. Szczegóły na w w w kropka c k muza kropka e u.